All the other fellows just treat you warm and right. 'Cause Johnny's doing good when you're out of sight. No need to worry and you get all the time. Johnny, straight and good tonight.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Jakim cudem? Państwo cudem tu się nie znaleźliście, tylko dlatego, że kochacie sport, promujecie sport, swoje firmy, budujecie także w oparciu o sport. Są z nami prezesi klubów, do których wasze działania, głównie te finansowe, ale i barterowe trafiają. Ja chciałbym, tu wspólnie jesteśmy z panem Sebastianem Chmarą, który za sport bezpośrednio odpowiada, ale jak państwo wiecie, ja także tą dyscyplinę czy tą dziedzinę życia bardzo kocham i szanuję wysiłki sportowców, ale bardzo także doceniam tych, którzy właśnie sport wspierają. Samorząd jest często tym głównym sponsorem i tak pozostanie, tu nie ma żadnych wątpliwości, bo czujemy i chcemy przez sport jako miasto się promować i w takiej formule sport wspierać, ale bardzo ważny jest Państwa udział, w którym każda złotówka jest policzona i ta każda złotówka trafia do naszych klubów, mam nadzieję, w waszej opinii, jeżeli trafia, to bardzo dobrze zarządzanych. Wiemy, że nie są dzisiaj łatwe czasy, zarówno dla sportu, jak i dla każdej złotówki i państwa firm, ale cieszę się, że dzisiaj tutaj możemy się spotkać i będę miał wielką przyjemność podziękować za to wsparcie, które bydgoskiemu sportowi okazujecie.